Witam wszystkich. Dzisiaj zapraszam na tajskie danie wyprodukowane w Polsce. No i będzie jedzone oczywiście prosto w lesie, aby sprawdzić, jak to dobrze smakuje.
To już jest kolejne danie z tej firmy w takiej saszetce. Tym razem jest to ryż po tajsku z nutą kokosa i warzywami, bez konserwantów i wzmacniaczy smaku. To taka nowość, jeszcze jest inne danie, tamto oczywiście w przyszłości też będzie. Na razie zajmuję się tym. Według mnie lepszą od tamtego. 250 gramów wagi, kaloryczność to 358 kilokalorii, czyli może jeszcze nie jest aż tak źle. Co my tu mamy w składzie? Gotowany ryż, prawie połowę tej saszetki, warzywa takie jak marchew, papryka czerwona, seler, por, fasola mung, napój kokosowy, olej rzepakowy, sól, przyprawy, w tym curry oraz aromaty. No i rzeczywiście nie ma tu żadnych dziwnych chemicznych dodatków. A pod tym pojęciem aromaty to co jest, to nie wiadomo. No, napój kokosowy, ja bym tu raczej widział mleczko kokosowe. Na pewno by było więcej kalorii, bo w samej wodzie z kokosa to raczej nie ma dużo kalorii. No ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać i smakować. Danie wegetariańskie, jak zwykle w tych saszetkach bywa. Oczywiście jak ktoś sobie chce powiększyć ilość kalorii, a nie jest wegetarianinem, to jak najbardziej może sobie dodać tutaj mięso. Tak to się prezentuje. Ja dodam troszeczkę wody. Zawsze tak dodaję. Lepiej się wtedy to podgrzewa. I nie przywiera. I nie jest zbyt suche wtedy. No i wystarczy kilka minut to podgrzeć. Bo raczej zimnego to nikt nie będzie chciał jeść.
No ogólnie widzę, że ono nie jest to danie takie przesuszone. Oglądałem taki jeden film z innym daniem, ktoś takie coś też dał na patelnię i później twierdził, że ono jest suche. No wszystko możliwe. Między innymi dlatego ja dodaję troszeczkę wody. Nawet taka odrobina coś daje. Chociaż tu jest w środku olej, ale jego jest takie skromnej ilości, więc troszeczkę wody nie zaszkodzi. No i niech się to podgrzewa. Starczy podgrzewania. Jest lato, więc nie muszę mieć bardzo gorącego dania. Tak to się ładnie prezentuje. W miarę jeszcze kolorowo. No i w moim przypadku nie jest to przesuszone. Zdecydowanie całość dania jest wilgotna. No ale najważniejszy jest smak. Sam makaron bardzo dobry. Coś trochę czuć tym kokosem, ale tak niezbyt dużo. Zdecydowanie lepiej to by było, jakby było mleczko kokosowe. Nie dość, że więcej by było kalorii, to bardziej wyrazisty byłby smak. No, tych warzyw też tu zbyt dużo nie ma. Pomimo, że to jest niby pół tej saszetki warzyw. Prawie że. No, troszeczkę mniej ryżu, a więcej warzyw. I by było jeszcze lepsze. Ogólnie danie jest łagodne, w miarę dobrze doprawione. Nie wiem w sumie, co to ma wspólnego z Tajlandią. Ja bym raczej nazwał to danie ryż z warzywami, dobrze doprawionymi, a nie, że to jest danie tajskie. No ale jak tam firma sobie tak zrobiła, to tak ma.
Dla mnie jak najbardziej to jest ok. Takie już dania tajskie to ja wolę takie bardziej pikantne. Spokojnie można dodać pieprzu albo nawet i chili, jak ktoś chce. No i oczywiście z dania wegetariańskiego po dodaniu mięsa spokojnie można sobie zrobić danie mięsa. Pewnie urozmaiciłoby to nieco smak, więcej kalorii by było. No ale takie powiedzmy warzywka z ryżem dobrze doprawionymi też jest ok. Jako że ja akurat lubię powiedzmy tego typu dania, to i ze względu na to jak najbardziej takie coś polecam. No i na razie wśród wszystkich tych dań z tej firmy powiedzmy, że to ląduje na miejscu numer 1. To nie znaczy, że tamte były złe. Po prostu akurat takie smaki mi jak najbardziej pasują. Zwłaszcza jedzone w lesie, a w lesie wszystko smakuje. Dla mnie jak najbardziej smaczne danie. No i jak zwykle ja takie jak najbardziej polecam, o ile ktoś chce spróbować. To niekoniecznie jest po tajsku, powiedziałbym bardziej po polsku. Jak najbardziej polecam do spróbowania. Cena i oczywiście gdzie ja sobie to kupiłem. Jak zwykle wszystko będzie pod spodem w opisie. No i to tyle w dniu dzisiejszym. Z tego dobrego dania według mnie.
Koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Ciebie żaden film. No i do następnego filmu.